Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Firma Drewkom oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem, ze mną mistrz kategorii piórkowej organizacji Fight Exclusive Night Miłosz Kruk, który będzie gwiazdą walki wieczoru podczas gali fen 61 w Kielcach.
Cześć, witam Was wszystkich.
Miłosz, obrona pasa czy atakujesz dywizję wyżej? Jak to wygląda u Ciebie? Bo wiem, że takie plany miałeś, z tego co mówiłeś nawet po walce po zdobyciu pierwszego pasa.
Tak jest, dokładnie. W najbliższej walce stoczę pojedynek w kategorii lekkiej. Zobaczymy, czy będzie to normalna walka, czy jednak starcie o pas. Także wszystko wyjaśni się w najbliższym czasie.
Ty już na Fenie jedną walkę w kategorii lekkiej wygrałeś, także dla Ciebie to nie jest nic nowego. Jesteś tak samo podwójnym mistrzem w organizacji tfl. Przeciwnik już jest znany Tobie, czy dopiero organizacja będzie go Ci ogłaszać?
Dokładnie tak. Miałem dwa starcia w kategorii lekkiej, jednak były to starcia też na short notice, także teraz robimy też taką próbę, żeby zobaczyć, jak będę się czuł w tej kategorii lekkiej po pełnych przygotowaniach. A co do przeciwnika, jak na razie nic mi nie wiadomo, także zobaczymy, może dzisiaj coś się wydarzy, ale wątpię.
W kategorii lekkiej chyba Damian Rzepecki, twój kolega, jest mistrzem. Jeśli taka propozycja była, wchodzisz w to?
Nie, zdecydowanie nie. No, walka z Damianem odpada. Właśnie nawet w przyszłym tygodniu, w sobotę wylatujemy razem na obóz przygotowawczy do Stanów. Także co, kolegujemy się, trenujemy razem, także taka walka zdecydowanie odpada.
Ogólnie widzę, że teraz fen wchodzi w województwo świętokrzyskie, które można powiedzieć, jeśli chodzi o galę, jest troszeczkę ubogie, ponieważ mamy dzisiaj clinch Fight Night. No i poza tym clinchem też za wiele się nie działo w świętokrzyskim, było raz tylko KSW i chyba długo nic.
Dokładnie, dokładnie. No cieszę się, że fen przychodzi w moje rodzinne strony. W styczniu gala w Kielcach. Kto wie, może jeszcze w przyszłym roku zobaczymy galę fen w Skarżysku.
O, to by było bardzo fajne, tym bardziej, że ty pochodzisz ze Skarżyska Kamiennej, także na pewno tutaj bilety już same na tobie można byłoby oprzeć i cała hala byłaby wyprzedana, tak jak to robiła organizacja tfl.
Dokładnie, dokładnie. Zobaczymy, jak wyjdzie gala w styczniu w Kielcach. Ja na pewno bardzo chciałbym zawalczyć u siebie w rodzinnym mieście w Skarżysku, w Federacji fen, także jeśli tylko będzie taka opcja, to na pewno z niej skorzystam.
Jeśli chodzi teraz o ciebie, trenujesz, czy to jest okres taki regeneracyjny u ciebie, jak wygląda sytuacja?
Nie, cały czas trenuję. Ja jestem cały rok w treningu, tak naprawdę nie ma żadnych przerw. Jedyna przerwa krótka była ostatnio spowodowana kontuzją, a tak to jeśli jestem zdrowy, mogę trenować, to cały czas coś robię. Nawet jeśli jest kontuzja, no to można robić inne rzeczy, także cały czas jestem w gazie.
Jaka waga jest teraz u ciebie?
Teraz ważę około 81-82 kilo.
To czyli do tej lekkiej mi się wydaje, że będziesz miał idealnie, to będzie dużo mniej do zbicia niż do kategorii piórkowej, kiedy to musiałeś zawsze robić.
Dokładnie, no wychodzi to też tak naturalnie, 81-82 kilo, wydaje mi się, że jest to taka typowa waga dla zawodnika wagi lekkiej, patrząc nawet po wagach zawodników w UFC. No i co, no mam dopiero 22 lata, także ta waga cały czas jeszcze będzie szła w górę i miejmy nadzieję, że zatrzymam się na kategorii lekkiej.
No, oby tak było. I oby to było z takimi sukcesami, jak teraz właśnie tutaj z tą kategorią piórkową. Wiemy, że też były jakieś chyba rozmowy, czy nie wiem, powoływania z drugiej strony od Gracjana Misia na ten rewanż. Będziesz mu dawał tą szansę, żeby mógł odzyskać ten pas, czy raczej nie?
Mi nic nie wiadomo o takiej walce. Co, to tak jak mówię, ja najbliższą walkę robię w kategorii lekkiej i raczej tam będę chciał zostać, także jeśli Gracjanowi będzie bardzo na tym zależeć, no to zapraszamy do kategorii lekkiej.
To czyli jeśli w tej lekkiej odnajdzie się dobrze, to myślisz, że już do tej piórkowej nie będziesz zbijał, że zostaniesz całkowicie?
Tak naprawdę nie wykluczam jeszcze starć w piórkowej. W styczniu będzie też taki, można powiedzieć, test, jak odnajdę się w tej nowej kategorii wagowej, związany też właśnie z takimi, można powiedzieć, problemami zdrowotnymi przy robieniu wagi. Także zobaczymy, jak to wyjdzie w styczniu. Nie mówię nie do 66, ale aktualnie najbliższa walka 70 i po tej walce zobaczymy, co będzie dalej.
Ogólnie wiem, że twoim dużym marzeniem jest dostać się do UFC, a ta kategoria lekka jest tam bardzo mocno obsadzona, także no wchodzisz, można powiedzieć, jeśli byś tam się dostał do takiej no paszczy lwa.
Dokładnie. 66 i 70, myślę, obydwie są bardzo mocno obstawione, no ale chcę być najlepszym z najlepszych, także nie obawiam się tego i jeśli 70 jest mocniejsze od 66, no to z chęcią tam wejdę.
Miłosz, jeśli chodzi o organizację tfl, będą jeszcze tam twoje walki, czy raczej już tylko skupiasz się na Fenie, no i dalej do przodu za granicę?
Zobaczymy. Nie mówię nie, nie mówię tak. Jak na razie skupiam się na styczniu, na najbliższej walce dla organizacji fen. Zobaczymy, co pokaże przyszłość.
Co byś chciał przekazać tutaj widzom na koniec wywiadu?
Zapraszam do Kielc w styczniu. Obserwujcie mnie, oglądajcie walkę i co? Do zobaczenia.
Dzięki, Miłosz.
Dziękuję.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.